Ja, kochani, udało się. Nie było łatwo, ale się udało. Zabawy niemiara ze sprężynkami. Nie za bardzo wytarte, ale nie szkodzi. Powiem wam, kręci się i hamuje. Musiałem regulator trzy razy sprężynę ściągnąć, tą główną, dużą. Jedna strona założona, to już koty za płoty, za przeproszeniem, trzydzieści lat temu to widziałem, tą technikę, ale udało się opanować to, nie? Także kręci się, a ręczny hamuje. Tylko dwa otwory jakieś mi się nie podobają. Inny typ bębna, tu nie było takich otworów na cztery śruby i jeden był z tym gwintem, że się wypycha fajnie. Co wam ten typ dałem? Nasmarowałem wszędzie smarem. Ładnie tam, gdzie trzeba, gdzie chodzi, gdzie trze. Sprężynę nasmarowałem, żeby tu koledze nie pękło. A, takie tam moje na głowę, jak ma pęknąć, tak pęknie, nie? Wiecie, o, tutaj nawaliłem też smaru, gdzie to wszystko chodzi, żeby woda się nie stawała. Także bierzemy się za drugą stronę. No i montujemy letnie. Takie piękne Vector Supreme dwieście pięć sześćdziesiąt szesnaście.